Tricky Disco.
Siemano, dzisiaj nagramy taką rosyjską rakietkę, dosyć dużą. Jest taka sama konstrukcja jak bazuka, ale zupełnie inny ładunek ma w sobie, większy. I następnie odpalimy sobie szeleczkę piątkę, zielona chryzantema. To jest po słowacku opisane. Nic tu więcej nie ma. Tu jest rurka. Także mam nadzieję, że pogoda się nie spierdzieli, bo trochę chmurki dzisiaj fruwają i mam nadzieję, że nie będzie padało. Także zaraz lecimy z odpalaniem. Dobra, to lecimy z odpalaniem rosyjskiej rakiety na początek. Zobaczymy, czy tym razem ładnie wybuchnie w powietrzu. Dobra, odpalaj! Na telefonie jest trochę ciemniej niż normalnie. Mam nadzieję, że będzie dobrze widać kolorki. Ale echo! <laughs> Ładnie walnęło.
Echo, to ja rozumiem.
Aczkolwiek czy na pewno wszystko wybuchło, to nie jestem pewien. To co powinno. Ale ładnie było. Dobra, teraz wsadzimy szeleczkę i zaraz odpalamy. No to lecimy teraz szeleczką. Dobra, odpalaj! Zobaczymy, czy będzie większy efekt, czy taki sam jak rakieta. Wow! Ale echo to jest zarąbiste, panie. Efekt był chyba kurde trochę większy, ale nie był taki gęsty, nie? Ale całkiem ładny. Dobra, dzięki za oglądanie. Elo.